Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oczywiście SteamWorld Dig. No i jak widzicie, jak mamy cel dalej e, schodzić do kopalni, także schodzimy. E, no i lecimy w dół, tak, lecimy w dół po prostu. Tej kopalni naszej słynnej. Ym, do której mamy zejść oczywiście tutaj. O, tu jest jeszcze jakaś głębsza kopalnia chyba. O kurde, tam jeszcze niżej. No dobra, zejdźmy jeszcze głębiej. Niech będzie. Dobra, zyskajmy to. Ym, to jeszcze głębiej. Dobra, jeszcze schodzimy. Dobra, zabijmy to stworzenie. Dobra. Ym, przy okazji wykopmy tutaj tą jedną rudę. Cytryn, zajebiście. Jeszcze tutaj. Oj! No i tyle było z kopania. Ym, ja tutaj jak musimy lekko zejść na bok. Mm. A tutaj znowu trzeba w tą stronę. Dobra, mamy jaskinię chyba. Nie wiem, czy to ta, o którą mnie proszono. Mm. Mm, jakiś brązyt. Ojejku. Jeszcze głębiej. Kurde, to jest głęboko. Dobra, dobijmy tego stworzenie. Okej, zajebiście. Dobra, zniszczymy to. Kurde, to już ciężko się nadkopa, nie? Mm, sześćdziesiąt pięć metrów jestem. Pod ziemią, cholipka. Dobra, jeszcze dalej.
Ale wiecie co, też muszę zobaczyć też, na ile tam wystarcza tej energii. Też widzę, że dosyć łatwo to się wydostaje. No bo to dosyć... Mam nadzieję, że tam nie będę miał yy, strat H P od upadku, czy coś. Dobra, nie jest tak źle, z tego co widzę. Um, jeszcze bardziej bardzo zęby znajdziesz, o to ciekawe. Nie wiedziałem nawet o tym. No dobra, więcej dolarów. Mam kolejny poziom. Latarnia węglowa. Nie wykorzystałem jeszcze tej, co mam teraz. Zapisano grę, czego chcesz. Mogę mieć miedziany kilof, więc bym poprosił bardzo miedziany kilof. Mogę jakieś kule mieć teraz. Dobra, daj mi y, miedziany kilof tak czy siak. Potem mogę mieć już brązowy kilof także. Dwa punkty do kopania ziemi. No dobra, no to jeszcze zobaczymy głębiej. Może mogę też biegać jak w zasadzie, więc... Bo ja też z tego korzystać, jak mi się wydaje. No dobra, znowu wracamy z powrotem do kopalni. Czuję się jak taki symulator Ślązaka normalnie. <laughs> Już na dzikim zachodzie. Muszę biegać częściej, serio, bo... Kurde, tylko... Czekajcie, kurde, słuchawka mi spadła. E, escape. E, wracając, tak, słuchawka mi spadła. Oj, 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 no właśnie. No dobra, czyli no nie mogę aż tak głęboko. Mhm. Dobra, dobra, zabijmy to. Weźmy to serduszko. Mm. Dobra, to nic z tym nie zrobię. No, na razie żelazny, na razie nie, nie masz tak nic ciekawego za bardzo. Jeżeli mam być szczery. Dobra, tutaj no muszę zrobić trochę lepsze też te drogi.
Dobra. Zabijmy to. Dobra, zajebiście, mam więcej H P teraz. Mhm. Dobra, więcej tuneli. Dobra. Jest dosyć łatwe do pokonania stworzenia na całe szczęście. Dobra, przejdźmy tutaj. Dobra, wydobądźmy to teraz. E, ja wiem, że jaskinia jest, ale no to jest jeszcze kawał drogi wbrew pozorom. No, trzeba po kolei wydobywać. Dobra. Będzie taki sposób. Dobra, tu jest jakaś miedź. O cholera. Cholera. Trochę tych stworzeń tu wyszło. No ale dobra, zostawmy może je. Mm, tu mamy jeszcze jakąś też miedź. Kurczę, nie wiem, czy tą rudę powinienem jakoś zebrać. Dobra, tu mam, widzę. Okej, to ją zbierzmy. Czym prędzej. Dobra, miedź. Dobra, więcej ognia. Kurde, śmiecium. Kurwa mać. Dobra, daj mi serduszko, więc w sumie nic nie straciłem. Ech, dobra, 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 teraz tak. Mm. Więcej ognia potrzebuję. Teraz muszę się przedostać tutaj na prawą stronę. Miedź, ale dobra, to już nie, dam, nie będę miał za dużo miejsca. No i tu już jest tak, tu już jest trochę pies pogrzebany. Mm. Czy nie, tu jeszcze jest coś. Może coś wydostanę. Dobra, śmiecium, zawsze coś. No i tu mamy miedź. No i tu jeszcze jest na ostatnie chyba takie sensowne, które mogę wydobyć. To je wydobądźmy. Mm. No i nie wiem, czy coś jeszcze.
Mm. Mm, mm. Dobra, pyk, pyk, pyk. No i dobra, no i to jest wszystko. Dobra, wydostajmy się na zewnątrz, sprzedajmy to wszystko. Kurczę, ja tu zawsze w tej części mam... Dobra, tu się jeszcze idzie wydostać stąd. Teraz się wydostajmy. O kurde, to aż nie jest, nie zostało tego aż tak dużo. Dobra, dobra. Szybciutko. Na zewnątrz. No i dobra. O, zapisano grę. Sprzedajemy u ciebie szybciutko. Więcej pieniędzy. Dobra. E, natomiast u ciebie tak. E, mogę mieć brązowy kilof, także weźmiemy. E, potem jest żelazny, proszę bardzo. E, jeszcze plus dwa do kopania do ziemi. No tu na razie nic nie potrzebuję. Chyba, że mam drabinę i lampę. Dobra, wiecie co, zainwestujemy w te drabiny, bo skoro mogę mieć maksimum. No i dobra. No i dobra, no i to schodzimy teraz jak najgłębiej się da. Tylko może jakimiś teraz spokojniejszymi drogami. Mm, czyli tutaj chociażby. Nie wiem jeszcze do końca, jak działa y, drabina. Y, jak działa drabina? Poczekaj. Dobra, czekajcie, teraz spadnę tutaj. No nie, dalej to jest... No dalej mam tej drabiny za mało, no dobra. E, chciałem po prostu sprawdzić. Ym, ale po prostu to jest taki ekspres, nie? E, natomiast to się może przydać, to jest dobra inwestycja, uważam, te drabiny. Ym, dobra, tutaj mogę spaść, tu mogę spaść, tu mogę spaść. Dobra. No teraz bardzo szybko znowu już kopię, bo mam dobry kill-off. Dobra. Dobra, możemy tutaj nowe stworzenie znowu wyeliminować. Tu mam cytryn. Tu nic nie ma. Trudno. Kurwa, czekajcie, czy to się wydostanę? Dobra, wydostanę się jeszcze.
No nie, ale źle zrobiłem. Kurwa. Dobra, dałem więcej ognia. Żelazjum, okej. Mm. Dobra, H P, bardzo ważne. No i dobra, jestem blisko kopalni. Nie mam miejsca już. Mam nadzieję, że to mi nie zniknie. No co to jest? Um, co to jest, serio? Ło! Teleport, ale zajebiście. Dobra, sprzedaj mi to. Więc znowu rzeczy. Um, psujesz, kupujesz. No dobra, nie. Szczerze, więcej drabin mi się przyda. Chwilowo wystarczy, dobra. E, poczekaj, to i to prawdopodobnie sam dół. Ale zajebiście. Dobra. No zaraz mi to pozwala zaoszczędzić bardzo dużo czasu. Kurde. Kurde, chodź to jeszcze raz. Dobra, weźmiemy te dwa ognie. Dobra. Kuźwa. Dobra. To odkryjemy żelazjum. To jest kopalnia poziom drugi. Nie, nie, to nie, nie zrobimy tak. Sobie zniszczę drogę. Ym. A tu zrobimy tak. Cholera, dobra, spadło mi tu. A, nie, brąz, myślałem, że bazylt. Ym, tu mam jeszcze dodatkową rudę. Dobra. Żelazjum. Dobra, tutaj też jest coś nowego. Spoko. Nie, tutaj może tego nie zniszczymy. Mm, to nic nie ma za bardzo ciekawego. Um, ale dobra. Um, no zobaczmy, czy to jest tutaj może. Kurde, to są tylko te stworzenia. Um, tylko, że tak, tu prawdopodobnie są trochę problem, żeby to jakoś sensownie wejść. Um, więc to zrobimy troszkę inaczej.
Yy, mianowicie tak, dobra. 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 Pokonany. Yy, tu jeszcze mówię, wynajdziemy te wszystkie rudy. Bo dlaczego nie? Okej, no to już mam chyba wszystkie te rudy tak naprawdę. Hmm. Dobra, to wydostajemy się stąd. Pyk. Yy, zapisano grę, fajnie. Yy, ja wiem, zauważyłem. sześć więcej dolarów, okej, mam ten poziom. Teleport. Mogę teraz mieć, okej. Ahem. Um, co są te kule, kurczę, bo mogę teraz duży worek mieć. Albo żelazny kilof. Ja bym wolał szczerze mieć duży worek. Jeszcze więcej miejsca w ekwipunku, tak. Potem już mogę mieć, uuu, większy worek. No dobra. No dobra, dobra, widzę, o co chodzi. Eee, dobra, na razie tak, na razie to zostawiamy. Zapisano gierkę, super. Dobra, wracamy do tego. Um, jaki jest w ogóle mój cel? Kurczę, nie pamiętam nawet. Dobra, pójdźmy do tej kopalni może teraz w końcu. Um, bo rzeczywiście dawno, no miałem do nie pójść, a nie poszedłem jeszcze nawet. No i dobra, no i dobra, to jest mój cel. Yy, tylko, że tak, tu nie przejdę. Kurde. Dobra. Jakaś kulka jest, o kurde. Yy, czy bycie w wodzie jest jakieś złe? Co to jest? Raczej wolałbym tego, to stworzenie ominąć. Dobra. Ym, no i dobra, coś tu mamy nowego, jakąś nową moc. Skok parowy. Czy mogę mieć double jumpa? Czy o co chodzi? Wróćmy do miasta. Lepiej nie kusić losu. Chociaż... Kurde. Brązy szybko. Um, ej, jak mam tam wrócić? O cholera.
Aha, tak działa. Czyli ta woda wbrew pozorom mi się przyda, o kurde. Tylko że z którego miejsca? Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj. Kurwa mać. Czekaj, bo lepiej, łatwiej będzie chyba stąd. Kurwa, no nie, nie mogę, nie mogę. Jeszcze raz. No nie, no kurwa. Czekaj, a tu nie ma jakoś się wydostać? Że nie ma. Fucking hell. Chyba, że tu jakoś mam się wydostać. No ale nie no. Kurde, no. Tak blisko jestem. Kurwa mać, no nie wierzę. Czemu nie mogę... Ja pierdzielę. Nie mogę się wydostać. No nie, no nie wierzę, no kurwa. Zaraz wody zabraknie. No nie. No nie! Cholera jasna, no naprawdę. Kurwa. Tam ze światłem. No nie, no jak mam tu się wydostać? Ja pierdzielę. No nie, no nie, no nie wierzę, no. Kuźwa mać.
Nie no, nie wierzę w to. O, udało się! Dobra, jest, Boże. Jezus Maria. Gdzie to jest? Dobra, Boże, udało się. Jezus Maria. Potrzebne światło, dobra. Już teleportuję się, bo przecież... O, ja pierdzielę. Dobra, chodź tu. Sprzedam ci te rzeczy. Więcej dziwnych wynalazków. No. Yy, myślę o tobie. No, ciekawe czemu, nie? Dobra, coś to jeszcze typeczka chce tutaj ode mnie. Ech, dobra, ale wiecie co wam powiem? To co od niej, to dowiemy się w przyszłym odcinku. A póki co, ja bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę. Trzymajcie się, na razie, pa. Cześć.